Cześć, to Marcin Wytrążek, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj bardzo prosty, minimalistyczny zestaw ćwiczeń, taki budujący sprawność, usprawniający rotację tułowia, bioder, dzięki czemu te dolegliwości bólowe kręgosłupa, które masz, mogą się zmniejszyć i sprawność Twojego kręgosłupa może wzrosnąć. Serdecznie zapraszam. Po takiej reklamie nic tylko ćwiczyć. Prosty zestaw, ale będzie bardziej budował świadomość, kontrolę motoryczną, niż będzie zestawem takim do pomachania bezmyślnego. Więc jak zwykle więcej uwagi poświęć na jakość, na tempo wykonywania, na pewien spokój, niż na ilość. Będziemy pracowali nad rotacją, ale nie tylko kręgosłupa, ale całego tułowia, czyli całego Twojego aparatu ruchu, bo rotacja, którą wykonujemy, czyli możliwość spojrzenia, skręcenia się gdzieś, nie zachodzi tylko i wyłącznie w kręgosłupie. Bo jeżeli brakuje u Ciebie swobodnej rotacji w obszarze stóp, w obszarze stawów biodrowych, w obszarze klatki piersiowej, to wtedy przy wykonywaniu ruchów skrętnych więcej musi się zadziać w dolnym odcinku kręgosłupa. I w tym momencie dochodzi do większych przeciążeń dolnego odcinka kręgosłupa. Dlatego teraz ważnym elementem jest zrozumienie rotacji, rotacji w ogóle jako takiej, gdzie ona zachodzi i w jaki sposób ją wykonywać. Najpierw może sprawdź, jak u Ciebie z tą rotacją jest, bo fajnie by było, stojąc przodem, tak jak ja teraz przodem względem kamery stoję, móc się skręcić do tej ściany obok. Czyli to jest mniej więcej kąt dziewięćdziesięciu stopni, jak patrzymy na obręcz barkową. Czyli obręcz barkowa powinna się móc mniej więcej skręcić do tej wysokości. I teraz rozbieramy ten ruch na części pierwsze. To nie jest tylko kręgosłup. Czyli jeżeli ustabilizujesz miednicę, czyli sprawisz, że obręcz biodrowa się nie poruszy, to zauważ, że skręt tułowia nie jest jakiś znaczący, nie jest duży. Tu ogrom ruchu zachodzi w stawach biodrowych, czyli w prawym moim stawie biodrowym musi zajść ruch rotacji wewnętrznej, w lewym zaś stawie biodrowym musi zajść ruch rotacji zewnętrznej i dzięki temu część ruchu się odbywa w stawach biodrowych, część ruchu odbywa się w dolnym odcinku kręgosłupa na poziomie tułowia. To jest jeden element. Kolejny element, że część tego ruchu rotacyjnego, że ja jako osoba skręcam się do boku, to jest też obręcz barkowa, czyli swobodne poruszanie się łopatek i tych tkanek dookoła tułowia, także do rotacji. Więc to jest kolejny element, na który trzeba zwrócić uwagę. I ewentualnie, jeżeli nie masz dobrej rotacji w biodrach, masz sztywniejsze biodra, to czas zacząć pracować nad mobilnością tkanek dookoła stawu biodrowego, czy jeżeli masz problem tutaj z mobilnością, to zacząć pracować nad mobilnością tkanek dookoła obręczy barkowej.
I ostatni element, stopy. Część tego ruchu zachodzi dzięki swobodnym, swobodnemu poruszaniu się stawów skokowych. Więc poobserwuj, pokołysz się troszeczkę na prawo i na lewo, czyli lekka rotacja w jedną, lekka rotacja w drugą, tylko i wyłącznie za pomocą stóp. Więc jeżeli Twoje stopy nie są fajnie mobilne, sprawne, elastyczne, a często takie stopy są, to też tracisz już jakąś część zakresu i możliwość wykonywania takiej globalnej rotacji. I tak jak wspomniałem, z jednej strony, żeby mieć sprawny ten ruch, fajnie będzie pracować nad mobilnością stawów skokowych, stóp i tutaj trzeba będzie różne ćwiczenia stopy wykonywać, wzmacnianie, poprawę mobilności, ćwiczenia na piłce, stawy biodrowe, kwestia pracy, pracy nad rotacją stawów biodrowych, nad tymi ruchami, czy te ruchy są potrzebne, rotacja zewnętrzna, rotacja wewnętrzna są potrzebne sprawne, żeby ten ruch wykonać. Kwestia rozciągania klatki, praca z obręczą barkową nad obręczą barkową, różne ruchy rotacyjne też tułowia będą potrzebne. A swoją drogą, i teraz przechodzimy już do zestawu ćwiczeń i do ćwiczenia, to jest kwestia używania tych ruchów. Z jednej strony to tkanki będą uniemożliwiały wykonanie określonego ruchu, dlatego jakiś automasaż, mobilizacja tkanek, rozciąganie tkanek będzie sprawiało, że swobodniej ten ruch wykonujemy, a z drugiej strony krótka piłka. Niewykorzystywanie tej funkcji, niewykonywanie tej funkcji będzie sprawiało, że po prostu ten ruch będzie także ograniczony. Więc tu są dwie rzeczy. Praca nad strukturą. Kiedyś może to jeszcze nagram w takiej formie z przedstawieniem, jak pracować nad tymi poszczególnymi elementami. Pewnie to będzie wtedy dłuższy film. A teraz po prostu ćwiczymy i szlifujemy ruch rotacji. Pobaw się tymi ruchami. Czyli najpierw może popróbuj powykonywać ten ruch rotacji, ale poruszając tylko stopami. Czyli taka kwestia przechylania stóp, poruszania stopami, czyli staraj się, żeby ten ruch zachodził na poziomie kończyn dolnych, nie na poziomie tułowia. Ja tu teraz, mimo że widać, że jestem skręcony, praktycznie od poziomu bioder w górę nie skręcam się. Powykonuj parę takich ruchów, trochę można powiedzieć rozgrzewkowo. Hop. Ważne, nie gwałtowne szarpnięcia, bo to może być raczej urazogenne, szczególnie jeżeli masz jakieś problemy z kręgosłupem, tylko bardziej na, taki, na zasadzie budowania takiej świadomości, skręt w jedną stronę, skręt w drugą stronę.
Teraz nie ruszaj miednicą, czyli spójrz na to, że biodra mają być nieruchome i tylko skręć górną część tułowia w jedną stronę, bardzo powolutku, w drugą stronę. Możesz mieć ręce zwieszone, może być to nawet trudniejsze zadanie, czyli zwieszone ręce w dół i skręt, a możesz postarać się troszeczkę dołożyć do tego ruchu już w obręczy barkowej, czyli skręcić obręcz barkową, ba, może nawet wyprostować tamtą rękę. Teraz ważny element, na który warto zwrócić uwagę, to jest to, że w czasie tych skrętów pilnować neutralnego ustawienia kręgosłupa, bo bardzo łatwo Ci będzie, kiedy nie masz pełnych zakresów, to przy skręcie robić tak zwany kaczy kuper, pogłębiać lordozę i udawać, że jest rotacja. Czyli żeby to nie wyglądało w ten sposób i w ten sposób, tylko kwestia podwinięcia ogona, zrobienia tyłopochylenia, proste plecy i teraz kwestia wykonania skrętu. Teraz jedziemy bardzo powoli i dodamy do tego jeszcze oddech. Czyli tu możemy wziąć wdech, swobodny, powolny nosem i na wydechu robimy skręt na wszystkich tych poziomach. Czyli skręt, skręt. Gdzie chcesz takim ruchem, ja lubię taki ruch a la dyrygent, poprowadzić te ręce, poprowadzić te ręce bez jakiegoś wielkiego spinania się do skrajnej pozycji. Hop. I znowu wdech. I z wydechem łagodnie prowadzimy ruch w drugą stronę. Pilnuj tego, żeby stopy były na ziemi, bo tu też bardzo łatwo jest zrobić tak, że stopy się skręcą, no i już po ćwiczeniu. Nie będzie rotacji w tułowiu, tylko jest po prostu skręt na piętach. Myślę, że to jest ważne zadanie dla bardzo wielu osób. Jeżeli jesteś osobą starszą, to szczególnie pracuj nad tym. Albo jeżeli jesteś osobą młodszą i chcesz zachować jak najdłużej sprawność, to także nad tym pracuj, bo skrajnie może to wyglądać w ten sposób, że będziesz mieć utratę mobilności szyjnego odcinka kręgosłupa, klatki piersiowej, dolnego odcinka, bioder i w momencie, kiedy trzeba będzie spojrzeć na coś, co jest z boku, będziesz musiał, czy będziesz musiała się skręcić w taki sposób, czyli po prostu przejść w bok albo przejść w drugą stronę. A tutaj dzięki tego typu ćwiczeniom, usprawnianiu tego ruchu, no, będziesz mógł na długo, czy będziesz mogła bardzo długo patrzeć, ok, samochód z jednej, samochód z drugiej, o, tam coś jeszcze jest, tu jeszcze ktoś nadchodzi, żeby móc swobodnie sobie nad tym pracować. Znowu wdech i na wydechu powoli, powoli idziemy.
I przy powrocie może już być wdech. I na wydechu idziemy powoli, powoli w drugą stronę. I znowu wdech. I na wydechu idziemy, idziemy w drugą stronę. I znowu wdech. I na wydechu idziemy, idziemy w drugą stronę. Teraz będziemy się starali to powiększyć, ten zakres ruchu powiększyć, ale dzięki świadomemu, czynnemu poruszaniu, a nie jakiemuś biernemu machaniu, bo tutaj aż się kusi pewnie na zasadzie, a, a, zrobię skręt w jedną, skręt w drugą, tego unikamy. I teraz bardzo fajna rzecz, w momencie, kiedy będziemy na samym końcu, więc wykonaj skręt, dojdź do samego końca, hop, to teraz sobie swobodnie oddychaj i na wydechu staraj się bardziej dokręcić. I teraz dokręć na tych różnych poziomach. To ja może się zwrócę w tę stronę. Dokręć może same stopy nogi. Czy teraz skup się na tym, że tu można w biodrach dokręcić. W biodrach. Dokręcić, dokręcić, dokręcić. Tu jeszcze nie jestem dokręcony. Że teraz można w lędźwiowym odcinku kręgosłupa dokręcić. Wszystko z umiarem. To jest skrajnie, bym powiedział, że dosyć mocno, ale z umiarem, tak żeby się nie forsować. Poczujesz, jak mocno muszą tu pośladki pracować. Po lewej mojej stronie musi bardzo biodro i pośladek pracować, żeby ten ruch wykonać. I jeszcze tutaj ruchy wchodzą między łopatkami, szyja też się skręca i ręka do boku. I możesz sobie swobodnie oddychać, wdech, a na wydechu pójść kawałek dalej. Poczujesz, jak taśmowo, cała w ogóle można powiedzieć, taśma spiralna mocno pracuje. Drugą stronę pracujemy. Ja też stanę może bokiem w stronę kamery. I tak samo skręć nogi, skręć. Postaraj się może troszeczkę mocniej dokręcić. Wdech, na wydechu dokręcamy kręgosłup, biodra, skręt. Jeszcze można dołożyć do tego spojrzenie. Trochę zostać w tej pozycji i jeszcze się troszeczkę dokręcić, dokręcić, powrót. Proste, fajne ćwiczenie. Z jednej strony wydaje się błahe. Jeżeli ktoś jest nastawiony na trening siłowy, pakowanie, duży wysiłek, no to będzie myślał, tak, tylko takie skręcanie, takie skręcanie. Natomiast jest to bardzo fajna praca nad typowo funkcjonalnym ruchem, przydatnym nam w życiu. Więc teraz możesz myć zęby, I wykonywać sobie to ćwiczenie co jakiś czas, bo tych ćwiczeń do mycia zębów można sobie dołożyć dużo. Jak pamiętasz, jeden z odcinków był na temat stania na jednej nodze, więc czasami można myć zęby stojąc na jednej nodze, a czasami można myć zęby właśnie ćwicząc tego typu ruch, czyli się skręcić, myć zęby w pozycji skręconej, wcale nie musi być tak skrajna. I z tej skręconej pozycji można się poruszać trochę do powrotu, trochę dalej, trochę do powrotu, trochę dalej. Teraz druga strona, trochę do powrotu, trochę dalej, trochę do powrotu i tak dalej. Zakładam, że myjesz zęby, więc trzy minuty rano możesz poświęcić na tego typu ćwiczenie, a przez trzy minuty można naprawdę parę ładnych powtórzeń wykonać, plus no to, co jest atutem tego zadania, będziesz uruchamiać partie tkanek, partie mięśni, które na co dzień nie są tak łatwo wykorzystywane i używane, bo my bardzo często tylko chodzimy przód, tył, jakieś ruchy na boki, a te ruchy rotacyjne, skrętne są ekstremalnie ważne do tego, żeby utrzymać sprawność. Zachęcam do wsparcia mojej działalności, a możesz to zrobić poprzez danie łapki w górę, napisanie komentarza. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Wrzucam jakieś takie pomysły, patenty. Właśnie kończę pracę z pacjentami, biorę kamerę, dobra, i ja sobie coś powtórzę, i ja coś sobie przy okazji przećwiczę. Parę osób z tego skorzysta, jestem przekonany, że coś to wniesie do Twojego życia. Filmy mają charakter edukacyjny, motywujący, nic tylko brać i działać. To tyle na dziś, do zobaczenia następnym razem. Cześć.